W sali rajców ratusza odbyła się kolejna sesja lubańskiego samorządu. O tym, czym zajmowali się miejscy radni, opowiada burmistrz Lubania Arkadiusz Słowiński.
Wiodącym tematem tej sesji były sprawozdania Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, które przedłożyła dyrektor pani Beata Jurak, oraz sprawozdania z działalności merytorycznej dwóch placówek kulturalnych z terenu miasta, czyli Miejskiego Domu Kultury, które przedłożył pan Marcin Bykowski, dyrektor tejże placówki, oraz Muzeum Regionalnego, które przedłożył dyrektor muzeum, pan dr Łukasz Tekiela. Czego mogliśmy dowiedzieć się z tych sprawozdań? No przede wszystkim, jeżeli chodzi o MOPS, to dowiedzieliśmy się, jaka jest skala pomocy Ośrodka Pomocy Społecznej dla mieszkańców i rodzin z Lubania, jaki procent osób korzysta z tej pomocy, jakie to są formy pomocy i jakie formy aktywizacji osób bezrobotnych czy osób, które są podopiecznymi Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, tak aby wyszły one z trudnej sytuacji życiowej. Wierzę, że to sprawozdanie przekonało radnych, że Ośrodek Pomocy Społecznej w Lubaniu działa w sposób prawidłowy, a jeżeli są jakieś niedociągnięcia, to one są prostowane na bieżąco, między innymi przez moje siły, czyli siły burmistrza miasta Lubań. Jeżeli zaś chodzi o sprawozdania dwóch placówek kulturalnych w mieście, to nie ukrywam, że wybrzmiały one na sali rajców imponująco, przede wszystkim ze względu na ilość imprez, które w trakcie ostatniego roku się odbyły. Mogliśmy dowiedzieć się z ust dyrektora MDK, ile spektakli teatralnych zostało zorganizowanych, w tym spektakli również adresowanych do najmłodszych, jakie odbyły się koncerty, jakie działają sekcje w Miejskim Domu Kultury, ile jest uczestników stałych tych zajęć, które odbywają się codziennie w Domu Kultury. Również między innymi tutaj trzeba podkreślić, że imprezy zorganizowane przez MDK w roku ubiegłym, jak i w roku bieżącym przyniosły rekordy frekwencji, a zatem widać, że propozycja MDK trafia do mieszkańców miasta, trafia do mieszkańców powiatu lubańskiego, którzy coraz chętniej sięgają po kulturę w sensie tym wyższym, czyli jak to się zwykle mówi, kiedy mamy na przykład do czynienia z teatrem, czy mamy do czynienia z operą lub operetką, jak i trafia w gusta osób, które z kulturą spotykają się może rzadziej, ale jeżeli jest dobry koncert, to chętnie kupują bilet i na ten koncert przychodzą. Również dyrektor muzeum wspomniał o swoich dokonaniach w roku 2013. Przede wszystkim zwrócił uwagę, że działalność muzeum została przewartościowana, czego między innymi efektem jest to, że wzrasta, choć na razie jeszcze nieznacznie, ale z czasem mam nadzieję, że coraz bardziej ilość osób odwiedzających Lubańskie Muzeum. A każda osoba, która w tym muzeum się pojawi, na pewno na pierwszy rzut oka już zauważy zmiany, które zostały dokonane przez dyrektora muzeum. Również wspomniał o imprezach, które organizowane są tak przez muzeum, jak i przez samorząd miasta Lubania. Tutaj chodzi o pierwszą próbę otwartych dni muzeów, która jest próbą ogólnopolską, a w Lubaniu była po raz pierwszy zainicjowana i będzie kontynuowana. Również chodzi o imprezy, które nazwaliśmy Niezwykła przygoda z historią miasta Lubania. Pierwsze wydarzenie za nami, przed nami kolejne dwa wydarzenia do półrocza, a później mam nadzieję, że również uda się pomysł dyrektora zrealizować. Zresztą tych pomysłów jest bardzo wiele i nie ukrywam, że patrząc po twarzach radnych wiem, że te dwa sprawozdania zrobiły na nich spore wrażenie. Zaś jeżeli chodzi o sprawy już stricte dotyczące uchwalania lokalnego prawa, to podczas sesji Rady Miasta radni procedowali nad następującymi uchwałami. Tutaj wybiorę kilka tych bardziej interesujących, dlatego że niektóre były uchwałami technicznymi, zmieniającymi na przykład pewne ewidentne pomyłki pisarskie, które zdarzyły się w przyjętych projektach uchwał. W związku z wyborami do Parlamentu Europejskiego radni przyjęli uchwałę o utworzeniu dwóch odrębnych obwodów głosowania w areszcie śledczym w Lubaniu oraz w Łużyckim Centrum Medycznym. Również podjęli uchwałę o zwolnieniu przedsiębiorców z podatku od nieruchomości w ramach pomocy de minimis. Ukazały się ostatnio rozporządzenia unijne, a tym samym stosowane również w naszym kraju, które określają sposoby ewentualnego umarzania przez podmioty takie jak samorząd zobowiązań przedsiębiorców względem samorządów. My opisaliśmy to w formie uchwały i taka propozycja została złożona na ręce Rady Miasta Lubań i jednogłośnie przez radnych została przyjęta. Oczywiście o tym, czy dana Czy dane zwolnienie zostanie udzielone, czy nie, decyduje bezpośrednio burmistrz, ale żeby przedsiębiorstwo było zwolnione z tego typu świadczeń, musi spełnić kilka warunków korzystnych dla miasta Lubania, dlatego że przede wszystkim musi wypełnić warunek zatrudnienia odpowiedniej ilości osób oraz zainwestowania odpowiedniej kwoty tutaj w naszym mieście. Podjęliśmy również decyzję w sprawie zmiany budżetu miasta na rok 2014. Tutaj chodzi o uwolnienie części tak zwanej rezerwy ogólnej. Jest to kwota około 14 tysięcy złotych, którą przeznaczamy na prowadzenie inkubatora dla stowarzyszeń, które działają na terenie naszego miasta. Okazuje się, że pogranicze, które prowadzi ten inkubator, otrzymuje dotację z Urzędu Marszałkowskiego tylko i wyłącznie na część związaną z opłaceniem merytorycznych pracowników i brakuje środków na lokal, w którym te stowarzyszenia, do którego to stowarzyszenia mogą przychodzić i pewne czynności wykonywać, oraz brakuje pieniążków na materiały biurowe, które zwykle są niezbędne dla prowadzenia tego typu działalności. Naszą decyzją, decyzją Rady, decyzją samorządu miasta Lubań, te pieniądze przekazujemy właśnie po to, żeby ten inkubator dla organizacji pozarządowych działał w takiej formie jak w latach 2013 czy w roku 2012. Wierzę, że jest to duża pomoc dla tych stowarzyszeń, które mogą dzięki temu prowadzić na przykład normalną działalność statutową. Oczywiście również podjęliśmy decyzję w sprawie zasad i trybu korzystania z obiektów i urządzeń sportowych użyczonych Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Lubaniu. Jest to wyjście naprzeciwko oczekiwaniom mieszkańcom miasta, ale również mieszkańcom naszego powiatu. Dzięki tej uchwale dzieci i młodzież szkolna będzie mogła korzystać z ulg w trakcie nie tylko ferii i nie tylko podczas wakacji, ale również w ciągu całego roku. No i wreszcie radni, choć tutaj niejednogłośnie, przyjęli program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta Lubania w roku 2014. W tymże programie określone są zasady, w jakich mają być odławiane na przykład bezdomne zwierzęta, w tym psy i koty, w jaki sposób ma być utylizowana padlina padłych zwierząt. Jako miejsce, do którego bezdomne psy trafiają, wskazaliśmy, zgodnie zresztą z prawdą, schronisko dla małych zwierząt w Jeleniej Górze, albowiem Budowa schroniska dla bezdomnych psów w gminie Platerówka opóźnia się, a to ze względu na to, że ostatnio unieważniono przetarg na budowę tego schroniska.
Kolejna sesja Rady Miejskiej Lubania odbędzie się 29 kwietnia.